Tutaj należałoby powiedzieć, że studiowanie w ogóle samej filologii jest w tych czasach ważnym elementem, no, ponieważ filologia już się przekształciła w takiej klasycznej filologii. Zresztą samo słowo filologia to jest miłość do słów, a te słowa, jak wiemy, w tych czasach są bardzo mocno powiązane z różnego rodzaju modelami językowymi. Czyli w tym momencie ta tak zwana sztuczna inteligencja zaczyna wchodzić w ten nasz świat, zatem filologia sama w sobie, która kiedyś dotyczyła powiedzmy jakiegoś okręgu językowego, czy to angielskiego, czy niemieckiego, w tej chwili zaczyna wchodzić właśnie w badanie generalnie języka i różnego rodzaju modeli generatywnych, tak? Więc to po pierwsze pokazuje, że filologia idzie z duchem czasów, tak? Pokazuje, że zmiany te następują i szczególnie tutaj na A H E jesteśmy w tym momencie mocno, że tak powiem, wyczuleni na ten temat, ponieważ jesteśmy w trakcie tworzenia takiego profesjonalnego laboratorium językowego, w którym właśnie będziemy badać te niezbadane elementy, które do tej pory wykonuje się tylko w tych tak naprawdę czołowych uniwersytetach na świecie. Stąd mówię, warto tu przyjść i studiować, ponieważ oprócz takiego tradycyjnego podejścia pokażemy Wam inne podejście do języka i podejście algorytmiczne, matematyczne, czyli wyjdziemy poza taką tradycyjną filologię i pokażemy Wam też, jak w praktyce można to przenieść do życia zawodowego, czy to w zawodzie nauczyciela, gdzie mamy nauczanie w świecie, no już jesteśmy po pandemii, więc wiemy, znamy nauczanie online, ale teraz możemy to wszystko jeszcze poszerzyć o nauczanie wirtualnej rzeczywistości, tak? Chociażby z wykorzystaniem okulusów i tak dalej. Mamy wszelkiego rodzaju rozbudowaną translatorykę, gdzie nie mówimy tylko o tradycyjnym tłumaczeniu, ale mówimy o lokalizacji, mówimy o przekładzie audiowizualnym, tak, który w tym momencie opiera się na tej technologii i na szczęście mamy też różnego rodzaju partnerów, którzy pomogli nam w tym momencie chociażby uzyskać dostęp do bardzo już wymaganego w zawodzie tłumacza programu, czy narzędzia, jakim jest MemoQ, czyli narzędzie, które wspiera przekład. Zatem warto studiować filologię, bo to nie tylko język, to jest kultura oczywiście, ale w tej chwili też cały obszar technologii, który wchodzi w obszar językowy. Przede wszystkim doradziłbym to, żeby również nie wątpiła bądź nie wątpił w siebie i nie myślał, że filologia to tylko będzie nauka samego języka czy nauka o literaturze i tak dalej. Doradziłbym, żeby takie osoby budowały swoje zainteresowania, rozwijały swoją wiedzę w jakiejś specyficznej dziedzinie, bo to w tym momencie jest kluczowe, szczególnie jeśli chodzi o rynek tłumaczeń. Jeżeli chcemy tłumaczyć teksty biznesowe, no to interesujmy się biznesem. Jeżeli chcemy tłumaczyć teksty informatyczne, to interesujmy się szeroko pojętą informatyką. Tak więc dla osób, które chcą przyjść na filologię, Radziłbym, żeby już teraz zaczęły budować swoją wiedzę też dodatkowo poza kierunkiem, żeby móc się w tym momencie doprecyzować jakiś konkretny element, który przyniesie danej osobie rozwój w różnych właśnie tego typu zawodach, takich jak tłumaczenia czy nauczanie. Szanowni Państwo, drodzy przyszli studenci, bardzo chętnie chciałbym z Wami się spotkać, pokazać Wam właśnie ten nowy, ukryty świat, którego może nie znacie. Wytłumaczymy Wam media społecznościowe, pokażemy Wam, jak języki funkcjonują, jak za pomocą języka można generować rzeczywistość, w jaki sposób my ją odbieramy. Więc nie bójcie się, przyjdźcie do nas. Kadrę mamy naprawdę bardzo dobrą, taka, która zapewni Wam optymalny rozwój, wiedzę i przyszłość, szczególnie w tym naszym nowym, zmieniającym się, zdigitalizowanym czy ucyfrowionym świecie.